Krzyśku, kogo wkręcamy dla ciebie?
Super, że zadzwoniliście. Moją żonę Kingę możecie wkręcić.
Żonę Kingę.
Super, że ją zgłosiłeś. Co u żony słychać, powiedz?
E, no dzisiaj jest pierwszy dzień na e, zdalnej pracy.
O, ona też?
E, ba- tak, bardzo, bardzo, bardzo jej na tym zależało.
<laughs> No nieźle.
No i wczoraj, wczoraj udało się im to wywalczyć.
No. Ekstra.
Halo?
Dzień dobry pani, witam serdecznie. Moje nazwisko Antoni Kosiba, Departament Bezpieczeństwa i Higieny Pracy. Tutaj mam zgłoszenie, że pani dzisiaj będzie świadczyć pracę zdalnie, poza biurem, z własnego domu.
Tak?
Proszę pani, nie mam żadnych informacji na temat stanowiska pracy u pani w domu.
Jeszcze raz, może pan troszkę głośniej, bo nie słyszę pana?
Proszę pani, o, najgorzej, czyli już wpisuję złe warunki akustyczne w miejscu pracy. Yy, proszę pani, musimy doprecyzować warunki panujące u pani w domu, by mogła pani bezpiecznie świadczyć pani pracę zdalną.
Tak?
Tak. Yy, zechce pani usiąść na swoim krześle.
Tak.
Jest obrotowe?
Jest.
Najgorzej. Z pompką samoopad...
No, takie same jak w pracy mamy, więc tutaj identyczne.
Identyczne. Czy istnieje możliwość odchylenia na krześle do tyłu?
Tak. Jeżeli sobie tutaj będę regulować jakoś, to tak, ale tak to mam dopasowane do siebie.
Dobrze. Co znajduje się za panią w odległości trzech metrów?
Trzech metrów mój regał.
Najgorzej, jak się pani domyśla. No to trzeba przenieść albo regał, albo miejsce pracy. Co będzie łatwiej ruszyć?
Pewnie miejsce pracy.
No właśnie, więc y, czy w pani obiekcie, gdzie pani się znajduje, będzie możliwość, że tak powiem, swobodnego obrotu, jak pani będzie na krześle?
Swobodnego obrotu będzie.
Tak. A z wyprostowaną nogą?
Oczywiście.
Rozumiem. Czy będąc... Po której stronie ma pani źródło światła, proszę powiedzieć? Naturalnego dodajmy.
Naturalnego przed sobą.
A sztucznego?
Na biurku lampeczkę położoną, więc mogę ją regulować.
Hmm. Najgorzej, proszę pani. W przestrzeni biurowej powinno znajdować się źródło światła umiejscowione na suficie i y, pani roz...
No to to też jest, na suficie też mam.
rozumiem. Y, pani jest osobą praworęczną.
Tak.
Najgorzej. Proszę pani, no to jest totalna dyskwalifikacja, jeśli chodzi o warunki bezpieczeństwa i higiena pracy w domu. Proszę pani, poza miejscem.
Super.
Proszę pani, poza tym mąż się obawia, że będzie pani przynosić pracę do domu teraz. A, a całe radio R M F Maxxx jest cichym entuzjastą rozwiązań. Praca w pracy, a dom w domu, no.
Krzyśku, powiedz szybciutko Kindze, co i jak i gdzie jesteśmy teraz.
Kocham cię, Kinga, i zmokłem, bo stoję przed pracą, zanim do niej wejdę i słuchałem, jak cię wkręcają. Kocham cię, miłego dnia.
Możesz nie wracać w piątek do domu w takim razie.
<laughs> W piątek dopiero Kinga! Bądź człowiekiem.
O, powiedzmy mi się ta złość skumuluje.
Wrócę i sprawdzę, czy z tą wyprostowaną nogą się obrócisz dookoła.
Dobrego dnia!
Dzięki wzajemnie, panowie.
Biurko da radę, wiesz, trzeba się przetestować, Krzysiu, także no.
Nie udawaj.
Maciek Rock i Irek Jakubek.
Pamiętaj, słuchasz R M F Maxxx.